Nie, nie, ani nie mam materiałów.
A... A ty, a jakbyśmy tu i wrzucili?
A to tak działa?
Chyba. To weź wyląduj, zobaczyć, czy może go podnieść.
Nie, nie, nie. Nie, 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 już wylądujemy na...
No nie, nie, dobra, to teraz to leć, to teraz to leć.
Nie, nie, nie.
Boję się, że, boję się, że dostaniemy.
Ty, ty ich widzisz? Nie. A oni nas widzą?
Nie.
Nie. No właśnie. <clears throat>
Dobra, przelatujemy nad jej bazą właśnie.
A jak my wysoko jesteśmy? My jeszcze nie walnęliśmy, ty.
Y, tu nie ma bordera.
Nie ma szans. Muszę lecieć na dół.
Dobra, ląduj, ląduj, ląduj.
Bo jak ja wyląduję na borderze...
Pojechali.
Kto pojechał?
Każdy. Ja i kotek zostałem.
Czemu? Nie, oni...
Ja jeszcze jestem.
Wejdź do nich na Discorda.
Chcę usłyszeć ten opierdziel.
Siedzą przy bazie, my im mówiliśmy wracać się. Nie, wy jesteście specjalnie.
Dobra, Giela, wracaj się.
Nie, nie wierzę w was.
Słuchaj, Magik, Magik, słuchaj mnie teraz.
Wracamy.
No.
Gdzie są szczury, wiesz może?
Nie, oni się, słuchajcie tylko.
Bloka mają!
Co mają?
Cicho!
No ma, mają moment bloka.
Skąd?
Nie, nie, nie stójcie pod ich bazą, nie stójcie pod ich bazą, nie, nie, nie.
Magik, gdzie są szczury?
Szczury prawdopodobnie to pne, tepnęły się do bazy, bo my zrobiliśmy podkop i im wysadziliśmy dosyć dużą część. Nie stój, nie, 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 w ogóle nie cofajcie się do ich bazy. Wiem, wiem.
Do...
Nie cofajcie się do ich bazy, to nie jest warte. Brońcie naszej. Oni nie posłali wszystkich jednostek do tyłu.
Dobra, wylądowaliśmy.
Kurczę, co zrobić?
Macie się cofnąć.
Ja w bazie szykuję jedzonko.
To samolotem przyleciał do, do bazy.
Ja i Giela. Dobra, słuchajcie, musimy się zastanowić, co robimy dalej.
Panowie, cicho, cicho.
Szczury mają straty...
Tele, Teletubiś, Król Ziemniak i Husk, wy zostajecie w bazie, jasne? Musicie pilnować.
Tak.
Reszta możecie atakować, ale spokojnie, ja was błagam, to jest naprawdę ryzykowne, jak oni się teraz cofnęli.
I patrzcie streama, patrzcie streama!
Oni mają autokanona tam.
Ale patrzcie streama!
No ja wiemy, my tam byliśmy. My to rozwalamy. Nie atakujcie.
Patrz, co oni planują!
E, czekaj.
Ja mogę im C cztery podsadzić, będzie
Wercik wejdź, Wercik wejdź, Wercik, we, wej, wejdź na kanał. Dobra, misie, chcecie, chcecie skoncentrowany atak, tak?
Tak.
Nie mów na...
No tak, ale by połowa osób musiała zostać.
Nie, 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 oni, oni w trójkę biegają, nie, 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 oni tam mają wieżę po prawej, nie. Nie, nie chodź tam, schowaj się.
Co się dzieje? Co, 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 co?
My, zara, my już zaraz też idziemy.
Tutaj odleciał, odleciał.
A gdzie oni są? A gdzie oni są?
Do bazy, jedna, trzy osoby, które wyznaczyłem, cofajcie się do bazy.
Ej. No, no bo ogólnie my jesteśmy u,
Ja jestem w bazie, Magik.
Dobra,
u
Wy... Niszcz to, niszcz to.
patrzę, czy nikt...
my im tam wybuchamy rzeczy.
Weź sami to niszcz.
Ej, czekaj na mnie, czekaj na mnie. Y, ty.
Chodź, chodź, nie, nie shiftuj to, nie shiftuj to.
Kolejny samolot, kolejny samolot.
Ty.
Ale startują?
A jaka jest sytuacja u was?
A ten z T N T chyba będą startować znowu.
Ej, jaka jest sytuacja u was?
No właśnie, po to mieliście stać w bazie. Jak ty, jak to teraz chcecie strącić? Ma ktoś...
Ktoś...
Normalnie my, e, nas jest
Ej.
Nie,
Gdzie oni są?
czterech.
jeden
Macie R P G?
Nie, ale mamy machine guna, machine gunem jak będziemy nawalać w
wyjechał tylko. Jeden tylko wyjechał.
Ej.
samoloty, no to szybko zniszczymy.
No to dobra, to weźcie, postrącajcie samoloty.
Ej, a gdzie wy jesteście? Gdzie wy jesteście?
Te trzy osoby...
Magik.
No.
Magik.
Daj mi, w sensie, musimy mieć jakieś dowodzenie, kogoś, kto się będzie słuchać.
Ej, a co
Słuchajcie,
Jeżeli...
oni żyje?
Trzy...
stoję z Werciksem, mamy plan cały. Zaufajcie nam, błagam.
No. M- My im wybuchnęliśmy bazę.
Has, Has, jest Haska na kanale?
My, ej, my
Haska.
Jestem, jestem.
Jesteśmy w klanie z agentem.
wybuchnęliśmy bazę.
Błagam, to nie jest pierwszy raz, jak taką akcję ogarniamy.
Ej, shiftuj, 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 shiftuj.
Shiftuję, shiftuję.
Dobra.
Słuchajcie,
Ja,
Przejdźcie na inny kanał.
te trzy osoby,
Idźcie na inny kanał.
te trzy osoby musicie się cofnąć. Musicie po prostu zwalczyć,
Ja jestem w bazie.
No i lamo.
zwalczyć wszystkie samoloty.
Zbieraj to!
Ale to jest pięć pięć kropka trzy.
Roz, nie, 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 nie rozwalaj samolotów.
Osoby, które są... Osoby, które są w bazie, prosiłbym wziąć bloki i zacząć budować jakieś e, dachy czy mury, żeby zatrzymać bomby ewentualnych samolotów, które nie zestrzelimy, żeby obronić nasze zbiorniki.
Chodź, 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 chodź.
Możemy zabudować bazę trochę.
Do, ej, no właśnie, robimy tego, robimy dach.
Nikt. Czaj, nikt mam, nikt, typa mam, typa mam.
Daj Wercik, daj Wercik, daj Wercik.
jesteś, jesteś.
A bije się?
Czaj, nie, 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 widzę nick pod murem.
Nie, to my, to my, to my, to my pod tym murem, to my pod tym murem.
A gdzie on jest?
Na pewno?
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Tak, to my.
A gdzie on jest?
Czaj, zobaczcie. Widzisz mój nick?
Tak, to ja. Tak, widzę, to, to ja, to ja, to ja.
A tu ziemniak. Co ty tam robisz ty? Oni tam są?
Dawajcie tu! Czaj, wodę wam wyleję. O kurde.
Debil.
Strzelił, kto strzelił, kto strzelił, kto strzelił, kto strzelił.
Ja przez przypadek.
Dobra.
Dawajcie tu!
Dobra, on, on, on.
No właśnie, my to ogarniamy cały czas. Dlatego wy musicie bronić bazy. Ci, te jedna osoba.
Ej, oni tu są? Oni tu są? Przeciwnicy tu są?
Dobra, ja
Ej, daj
Ludzie,
buduję dach.
daj zielonką, daj zielonką.
ci, którzy są... Chodźcie na okopy, tutaj nikogo nie ma na tych okopach.
O, o, dziękuję. Dziękuję.
Brońcie bazy przed samolotami.
Ej, a ktoś tu jest?
Dobra, ludzie,
Ja...
Rozwalmy im.
idziemy, idziemy skopać kanona, idziemy skopać kanona.
Magik.
Zobacz, jak im wybuchnęliśmy ty.
Magik, ja buduję dach nad y, fabryką.
Zobacz, jak im wybuchnęliśmy.
Jogar siedzi przy kanonie. Strzel w niego.
Po wojnie. Co znaczy po wojnie?
Zginął, zginął, z dead.
Że czy może do szczurów i on odpowiedział mu, że po wojnie będzie mógł dołączyć.
No, się dead.
Dawać, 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 dawać.
A kto chce do szczurów?
Gdzie oni są, gdzie oni są? Bo wiedzą, że zastrzelili.
Nie wiem, nie wiem.
Ej, oni wiedzą, oni wiedzą, że są baza, oni wiedzą.
Rozwalamy, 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 rozwalamy.
Niszczcie tą bazę, ej, i się chowajcie, oni tam wrócą. Cho
Podnoś to, podnoś to, spadamy, cofamy się, cofamy się, cofamy.
no.
Dobra, i wraca, wracaj, wracajcie się do bazy.
Wziąłem mu ten, wziąłem mu ten.
Cofajcie
Jak...
Przy skrzynce, przy skrzynce podwójnej stoi chłop, zestrzelcie go.
się.
Gdzie, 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 gdzie?
Idioci!
A nie, to jest Adolf, to jest Adolf, dobra, to jest Adolf.
Border!
No.
Sorry, przez przypadek strzeliłem jak to.
Ja mu zabrałem y, ten, machine guna.
Dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie do niego, chodź,
Ja mu, ja mu krowę zabrałem.
Czekaj, ja lutuję do zera tutaj.
chodź, chodź.
Ej, ja mu krowę zabrałem normalnie.
Adolf, lutuj to, ale powoli. Powoli uważaj na wszystko.
Spokojnie.
I na shifcie chodźcie.
Tutaj mają... Ej, ich tu nie ma, ale ja widziałem kolejne tory jak coś.
Ale ty...
Mamy biodiesel, mamy biodiesel, wylewaj ten biodiesel tutaj.
Ej, samolot na liquida!
Gdzie, gdzie, gdzie?
Jaki biodiesel, ty?
Tu jest biodiesel w skrzynkach, wylewać to, wylewać to, grifujemy wszystko.
No to wylewaj to. Gdzie? Gdzie ty tu jest biodiesel?
Zabili mnie, dobra.
Gdzie ty tu widzisz biodiesel?
Oni wiedzą.
Ej, chodź, rozwal.
Ej, wraca się, wraca się, uniki, uniki, chować się, chować się, chować się.
Spokojnie, wygrywamy tą wojnę. My mamy przewagę dużą.
Gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś?
Oni nie wiedzą, co my robimy.
I nie wiedzą, gdzie jest nasza baza.
Uciekamy, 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 uciekamy.
Ale to kwestia czasu tylko.
Zakopuj to, zakopuj to!
Wykupuję.
Ej, ja jestem poza bazą, ja jestem w tym. Ja jestem w...
Dobra, dobra, nice, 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 nice.
Dobra, chodźcie na okopy, chodźcie wszyscy, co są w bazie na okopy w tym momencie.
w...
Nie, gówno prawda, nie wszyscy.
Ja buduję dach, żeby nam nie zbombardowali fabryki, bo jak
To
Ta,
nam
ci, którzy
e...
zbombardują, to sobie...
są wolni, chodźcie na okopy.
Ej, gdzie wy jesteście, gdzie wy jesteście, bo ja jestem pod ziemią. Już.
Wiemy.
Problem polega na tym, że nikt nie jest wolny.
Dalej jesteśmy w bazie.
No to dawać na inny kanał, bo to jest masakra.
Ja jestem. To teraz jakby jakiś samolot leciał, nie wiem, z boku, no
No, idźcie na inny kanał.
Idziemy na inny kanał, czy nie?
to mają przesrane.
Rozpadamy to, wychodzimy, wychodzimy, wychodzimy.
Dawać do tego.
Ej, a nie lepiej, żebyście odlecieli samolotem?
Uważaj, miny tu są. Miny, miny.
Widzę, widzę. Dobra, Vercix, włazimy tą wodą wtedy.
Ej.
Co wtedy?
No, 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 ja tu jestem, ja tu jestem.
Gdzie, gdzie jesteś?
No tutaj w lesie.
Ej, to odlećcie ich helikopterem, odlećcie ich helikopterem.
Tu, nie, to właśnie do nas tu, gdzie jest ta woda.
Robimy zamach. Zamach robimy.
On coś tam mówił, że zaraz...
Cicho, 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 mówi, mu, cicho, cicho.
Co on mówi? Mów, co on mówi. Co on mówi?
Nic nie mówi, ale słyszeliśmy go.
Ej, no to weźcie, chodźcie tu, a nie tam. Bo wy zginiecie, on coś mówił, że... Bo oni tu idą wszyscy.
No wiemy.
No to chodźcie tą y, wodą.
Ej! On ma detonator.
No.
Detonator ma.
No i?
No, czyli mają gdzieś tę czwórkę.
Ale nie wysadzą całej bazy swojej.
Wodą.
Tak, ale mi chodzi o to, że on gdzieś albo gdzieś przy bazie, albo u nas ktoś mógł zaplantować.
Lećcie stamtąd, lećcie stamtąd ze strony, gdzie woda jest. Ej, leć,
Ale kto ma detonator?
No, ten, Joker miał.
chodźcie no.
No i?
U nas by od razu wysadzili.
Ale...
Wiem, mówię.
Ale Jaoger... Ja, Jaoger nie żyje. Jaoger nie żyje.
Ej,
Ale on, on się odrodził.
Tylko nie miał bomby, nie miał bomby, nie miał bomby, nie miał bomby.
ej, ej, chodźcie tu ze strony, gdzie jest ta, gdzie jest woda, gdzie my weszliśmy, chodźcie tu do lasu.
No.
Albo lećcie, nie wiem.
Nie, nie, ja, ja wchodzę, ja wchodzę, ja wchodzę im doma zniszczyć. O nie.
O nie. Lecą samolotem.
My w piątce patrz.
Rozwaliłem im samolot, rozwaliłem im samolot.
Nie, e, zrzucili się, zrzucili się.
No ja im rozwaliłem samolot.
Strzelamy się z nimi.
Dobra, powodzenia panowie, wam życzę.
By pomóc?
Jeden leży, jeden leży, chłop.
Krzyż na drogę.
A to ziemniak.
O, padłem, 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 padłem.
Nie, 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 nie.
Padłem.
Ile ich tam jest? Ile ich tam jest?
No i dobił mnie. No i mnie dobił.
Ile ich tam jest?
Gdzie oni są? To Piro teraz jesteś u nas, tak?
Ej, bo ich tu nie ma.
Wybuchłem im coś i uciekł.
Ej, gdzie ty, Max, zdechłeś?
U góry przy kanonie tamtym. Nie zaszedł, zaszedł mi od pleców.
Oni tam...
Ej, ale nie piszcie nic, nie, pi nie
Oni tam latają.
Kolejny, kolejny.
piszcie nic, napiszcie, że... Piro po co?
Ej, to chodź tu, chodź tu.
No bo nie o to chodzi.
Ale oni nie wiedzieli.
No tak.
Piro.
Ej, no to kto... Yy, Haskacz,
Yy...
Ej, ziemia do bazy znalazłem.
kto wie, kto jest ze mną, chodź tu. Ej, chodź tu.
Czekaj.
Ktokolwiek tu jest, to niech się chodź tu.
Daj, który z was który ma military seta? Który ma military seta? Ziemniak, ziemniak.
Ej,
Dawaj seta, dawaj seta.
Ja mam seta!
Tu jest, tu masz nowy.
Ja mam drugiego seta! Ja mam drugiego seta!
ej, tam jesteś? Ej, wszyscy... Ej, może...
Ej, który, który z was ma, który z was ma tego?
Ej,
Ej, jak to się nazywa? Yy, nie, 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 nie dawaj mi tego seta. Który z was ma Skara?
Ja mam, ja mam, ja mam.
Ej, ja mam tylko Elkę, ja mam tylko Elkę.
Którego chcesz? L czy H? L czy H?
Który ma Skara H? Który ma Skara H?
L czy H? Ja mam H.
Nie.
Husk, husk.
Daj mi. Nie, bo do niego daj.
ej, a kto jest, kto jest jeszcze w bazie przeciwnika?
Ja!
No to chodź tu ze strony wody, chodź tu, ja tu jestem w lesie.
Gdzie na?
I lecimy.
Nie mogę, bo tu około dwóch typów jest.
Dobra, będziecie mieli teraz
Ej, jak
Y...
bardzo potężne bombardowanie.
strzelę... Ej, jak...
Tak, masz trochę amunicji piątki?
Spodziewajcie się tego.
Szef.
My?
Ej, jak strzelę w
Ale to dlatego my
Magik.
miny...
będziemy się chronić.
Ej, jak...
Tak, tak.
E, milimetr powiedz.
pięć pięć.
Nie, nie mam pięć pięć.
Który z was ma
Helikopter tu jest. Jest tutaj.
Ale ja potrzebuję małego, szybkiego i e, tego, paliwo do niego.
Tu. Paliwo, czyli węgiel.
Lecieć do ciebie? Yy, ten...
Nie, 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 nie wycofywajcie się teraz, nie.
Ty tu lecisz?
W piecyku jest węgiel, ale nie wiem, czy to nie za mało.
To może wszyscy... Ej, może wszyscy, co są, są w chodźcie do Wiki.
Ja mam e, tego, ja mam mega dużo fuela, możesz, który możesz polecieć, Piro.
Chodźcie do osobnej wiki może.
To daj, gdzie jesteś?
Chodź, a znaczy nie mam fuela, tylko mam, wiesz, e, takie itemki.
Ej, bo trzeba, to nie jest, ej, to jest, oni wszyscy są jestem pod ich bazą.
Chodź.
No.
No to shiftuj ciągle.
Patrz.
Ile, ile masz chwila?
Shiftuję.
Tu masz, znaczy tu masz
I to jest ten moment, w którym nie masz R P G.
Mogę, może być, może być, może być.
bloki, tu masz bloki.
Siedmiu, siedmiu jest.
Naprawdę? Dobra, ja, ja
Masz R P G?
Czekaj, tam jest więcej bloków.
Ośmiu, ośmiu.
Znajdź helikopter, ej!
Masz R P G?
Piro, znajdź helikopter. W helikopterze jest tego, druga część.
Gruby. Ja się zastanawiałem, bo my robimy to z drewna. A co gdybyśmy zrobili to półpłytkami i zalali je wodą? Według mechaniki Minecrafta T N T nie powinno tego wysadzić. To powinno być odporne wtedy na T N T.
Dobra.
Tylko nie wiem czy... Nie, tutaj jest źródełko wody, więc na spokojnie. Więc git, git, git.
No lecą tutaj!
To strzelać!
Ale nie, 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 nie. E, tutaj możesz rozlać tylko w dół wiaderko i to poleci na całą bazę. Byśmy musieli dolny pokład zrobić, żeby, e, żeby móc tutaj zalać. Więc nie wiem, czy jest sens robić tego z pół bloków. Byśmy musieli najpierw dol, dolną, dolną część tego, tutaj t-, tą część dachu, byśmy mogli dopiero zalać tą część dachu. Rozumiesz, o co chodzi?
Ale tak, ale to chyba bez różnicy będzie.
No dobra, możesz to już robić, ale lepiej, żebyśmy zrobili na początku jedną, potem drugą, potem trzecią. Ja idę teraz kopać drewna, bo się kończy już powoli.
Dobra. Masz siekierę?
Co?
Masz siekierę?
E, mam.
Dobra.
Witaj ta. Co więcej zadaję? To zadaję siedem i pół, to siedem i pół, to szóstka, ale... Mam dokładniejsze staty. Jaki nick masz? <laughs> Czy ja yy, tego skopa nie, nie mogę zmienić. Co posiada to? Extended ammo, muzzle. Okej, to, to ma dobre staty, ktoś pomyślał. Mm, co mnie najmniej spowalnia? Pistolet, dobra.
Dobra, uciekłem do lasu. Tak to dwa, trzy staki, fajnie by było. <clears throat> Pierwsza, jeszcze trzy.